Witajcie, kochani. Witam Was na wyjątkowej herbacie jogowej, która jest ostatnią herbatą jogową w tym roku. <laughs> Ostatnia herbata jogowa, ostatni mój live, ostatnie moje minuty pracy i przechodzę na offline, kochani. Witam Was serdecznie. Na dzisiejszej herbacie nie odpowiadam na pytania Wasze na bieżąco, nie odpowiadam też na pytania, które zadaliście wcześniej, dlatego że na te pytania zawsze odpowiadam we wtorki. Dzisiejszy live jest tylko takim pożegnaniem się, życzeniami i z życzeniami dla Was na te święta, na Nowy Rok. Zaraz wszystko jeszcze dokładnie powiem. I chciałam też dla Was przekazać Wam rytuał, o którym już mówiłam w poprzednim miesiącu Nowego Księżyca, bo przecież dzisiaj mamy nowy Księżyc. Także powiem Wam, zrobimy sobie, czy zrobicie sobie w trakcie rytuał, to dosłownie trwa chwilę. Przygotuj sobie coś do pisania, kartkę. Dzień dobry, dzień dobry Darku, widzę Ciebie, Krystyna, super, widzę Was, dziewczyny, Ewa, witam Was, bo na Instagramie ja widzę, jak się dołączacie, tutaj na YouTubie nikogo nie widzę, znaczy się jesteście też, ale nic nie piszecie, więc nie wiem. Dzień dobry, kochani, moi kochani, ja wchodzę już w tryb świąteczny, tak jak już zapowiadałam przez kilka dni zapowiadałam, że zaraz po herbacie jogowej zamykam komputer, zamykam telefon. Na ostatnie maile odpowiedziałam i dopiero na następne maile odpowiem po 2 stycznia. Także niestety, ale nie będzie mnie już możliwie, nie będę pisała do Was, nie będę odpisywała, dlatego że potrzebuję resetu, bardzo potrzebuję tego i potrzebuję też troszeczkę, wiecie, zamknąć komputer, telefon i pobyć ze sobą i nic nie robić, tak. Dzisiaj rozmawiałyśmy z Adą, moją prawą ręką wszystkiego i Ada mówi, muszę sobie zrobić jakiś taki plan odpoczynku. <laughs> Co ja chcę dzisiaj, co ona mówi, muszę zaplanować sobie, chcę zaplanować sobie, co poczytam, co obejrzę. Mówię, Ada, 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 mówię, nie rób tego, znaczy się rób jak chcesz, ale przecież nic nie musisz, to jest nasz odpoczynek. Więc Aga Joga przechodzi na urlop do 2 stycznia, także trochę więcej niż tydzień, będziemy kompletnie offline. Mam nadzieję, że wszystkie Wasze życzenia zostały spełnione, wszystkie wątpliwości, płatności i tak dalej, bo niestety, ale nie będzie nikogo nawet w dziale też klienta i tak dalej. Ja Wam życzę odpoczynku, takiego jak my sobie zafundowaliśmy. Ja czuję, że to jest najlepsze prosperity dla nas, że możemy sobie na to pozwolić, że nie czujemy się winni, że nie będę na Instagramie. Więc tak, nie będzie mnie na Instagramie, nie będę w ogóle przekazywać żadnych stories, postów i tak dalej. Jeszcze jutro tylko pójdzie ostatnia rolka. <laughs> Zobaczycie jutro. A tak to dopiero następna 2 stycznia. Przywitam się z Wami w nowym roku.
Także kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego. Przede wszystkim dużo miłości, spokoju, radości w te święta. Wiele z Was uczestniczyło w medytacji, uczestniczy w medytacji zimowej, której odpuszczamy to, co nam z przeszłości już, to, co mija. Cudowna medytacja, która niesamowicie przygotowuje nas na nowe, robi nam porządki takie. Już tutaj dzisiaj w grupie rozmawialiśmy z osobami, które praktykują i już niesamowite rzeczy się dzieją. Jedna z najmocniejszych chyba medytacji, które wykonywaliśmy w Aga Yoga i też w grupie Satnam Klubu wykonywaliśmy radykalne przebaczanie, niesamowita energia i wczoraj, i dzisiaj. Także kochani, tutaj z wieloma osobami jesteśmy przygotowani. Natomiast kto nie jest w Satnam Klubie czy na medytacji, to Wam właśnie tego życzę, aby zostawić to, co było, albo aby przebaczyć, aby odpuścić i zacząć od początku. I na dzisiaj taki rytuał, bo dzisiaj jest nowy księżyc, więc mam nadzieję, że już macie jakąś kartkę do napisania lub na przykład coś do zanotowania i polecam Wam. I chciałabym, żeby każdy z Was teraz, jeżeli nawet nie masz kartki, to możesz zrobić to w głowie. Każdy z Was niech na chwilę zamknie oczy. Zamknij oczy. Weź głęboki wdech i wydech. I wdech. I wydech. Pomyśl teraz o trzech rzeczach, za które jesteś wdzięczna, wdzięczny w Twoim życiu, które teraz odczuwasz. Pomyśl o tym teraz, nazwij te rzeczy. I teraz otwórz oczy, weź kartkę. Możesz te rzeczy zanotować sobie na kartce. Kto ma ochotę, ja też zanotuję swoje rzeczy, bo to jest coś, co trzeba zapisać koniecznie. Jeżeli nie masz kartki teraz, to później zapisz to. Ja też zapisuję u siebie. 3 rzeczy, za które jesteś wdzięczny czy wdzięczna, w zależności, czy to jest chłopak czy dziewczyna, zapisuję sobie. <laughs> Piszecie? Ja też zapisuję te wszystkie, te trzy rzeczy, tylko o trzy zapytaliśmy. I za chwilkę, jak zapiszecie te trzy rzeczy, to zamknij oczy znowu. I teraz pomyśl sobie o trzech twoich marzeniach, życzeniach na ten nów, na ten następny miesiąc. Konkretnie, jakie są twoje tutaj życzenia, intencje? Trzy na ten nów. Na razie tylko o nich pomyśl, nie zapisuj jeszcze. Jakie masz trzy intencje, trzy marzenia, trzy życzenia na ten nów? <laughs> Kiedy już znasz je, to otwórz oczy i zapisz. Koniecznie zapisz te trzy życzenia. Ja zapisałam moje. Mam nadzieję, że też zapisaliście. Więc kochani, kto nie miał kartki, czy nie ma czego teraz, to możecie zrobić później. Teraz jeszcze raz zamknij oczy i poczuj, jak te twoje trzy życzenia, marzenia wypuszczasz, tak jak takim balonikiem, one po prostu fruną do góry, odeszły. Ale nie odeszły sobie gdzieś tam, tylko odeszły działać, żeby się spełniać. Także poczuj, że odchodzą, idą w wszechświat i już gwiazdy, wszechświat, cokolwiek, jakkolwiek to czujesz, organizuje wszystko, żeby się spełniły.
I weź głęboki wdech i wydech. I teraz już nie myśl o tych intencjach. One po prostu, nie to, że masz w ogóle o nich nie myśleć, ale już nie myśl na tych, że jeszcze musisz je, już one po prostu się spełniają. Już pomyśl, jakby się spełniają, nawet już je podziękuj, że się już spełniają. Także kochani, mam nadzieję, że na nowy miesiąc, kiedy będziemy mieć znowuż w styczniu, dacie mi znać, czy intencje się spełniły, jak się spełniły. Kochani, jeszcze raz życzę Wam wszystkiego dobrego. Tak jak powiedziałam wcześniej, za chwilkę, jak tylko skończymy live'a, czyli za sekundki parę, za sekund parę, wyłączam komputer, włączam Instagram, włączam, idę w trybie offline i do 2 stycznia widzimy się. Kochani, też postarajcie się być ze swoimi bliskimi, odpocząć, trochę mniej tego ekranu, tego wszystkiego. Stęsknimy się za tym i wrócimy do spotkań. <laughs> Dziękuję Wam, kochani. Buziaczki, wszystkiego dobrego. Satnam. Pa. Pa, pa. Pa, kochani. Pa.